Oto najtańszy komputer Apple, jaki kiedykolwiek powstał, a mianowicie Mac Mini z procesorem M cztery i szesnastoma gigabajtami ramu. Dodatkowo komputer ten jest jeszcze tańszy aniżeli podczas samej premiery, dzięki licznym promocjom, a także samej cenie dolara, która w ostatnich miesiącach trochę spadła. Komputer ten w regularnych cenach jest dostępny za około dwa i pół tysiąca złotych w tych większych elektromarketach, do których też linkuję w opisie tego filmu, a czasami w super promocjach, na super wyprzedażach można go kupić za dwa tysiące dwieście złotych. No i tutaj pojawia się pytanie, czy warto wydać tyle pieniędzy na właśnie ten komputer, jako nawet jakąś dodatkową jednostkę, kiedy nie chcecie w stu procentach przesiadać się z Windowsa na Maca, tylko chcecie na przykład go potestować, albo z drugiej strony chcecie kupić dziecku, tudzież osobie starszej, albo osobie, która po prostu nie wymaga za dużo od takiego komputera, czyli do na przykład pracy szkolno, biurowo, domowo, studenckiej. Taki komputer, czy będzie on zadowolony? Jak najbardziej. Nie będę Was tutaj trzymał w niepewności, bo ten film ma być pewnego rodzaju dopełnieniem materiałów po dłuższym testowaniu tego komputera i jego mocniejszej konfiguracji. Mówię o materiałach, które pojawiły się na przestrzeni ostatnich miesięcy i nawet w zeszłym roku, jak recenzowałem po raz pierwszy właśnie ten sprzęt, ale teraz ta cena, która jest jeszcze lepsza, skłoniła mnie do tego, aby powrócić do tego tematu i tak naprawdę powiedzieć, kto powinien tym bardziej się obecnie nim zainteresować, dla kogo będzie to świetny wybór, a kto powinien go odpuścić lub ewentualnie wybrać trochę mocniejszą jednostkę. Dlatego jeśli stoicie przed takim dylematem, jeśli zastanawiacie się, to myślę, że warto obejrzeć to wideo do końca, aby podjąć odpowiednią decyzję, a jeśli się już zdecydujecie, to możecie sprawdzić te sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu, bo tam faktycznie można znaleźć ten komputer w dużo lepszej cenie, aniżeli tą, którą Apple utrzymuje w swoim sklepie. Oczywiście konstrukcja tego komputera z jednej strony jest naprawdę imponująca, ze względu na to, że mamy tutaj na tyle mały rozmiar, że można go chwycić w jedną dłoń. Z drugiej strony mamy też najpotrzebniejsze porty, dzięki którym możemy podpiąć się nie tylko do kabla z Ethernetem, ale również do H D M I. No i mamy dodatkowo tutaj z tyłu trzy porty U S B typu C w standardzie Thunderbolt, no i z przodu są również dwa takie porty U S B typu C. Czasami zdarza się, że na przykład chcę podpiąć kartę pamięci od razu bez kabla U S B typu C, albo na przykład mam jakieś starsze akcesorium, tudzież komuś coś zgrywam na przykład na starszego pendrive'a, który jest w standardzie U S B typu A. No i wtedy pojawia się pewien problem, który oczywiście można obejść za pomocą adaptera lub specjalnych takich nakładek, które pojawiają się na rynku. I ja sam do swojego komputera taką właśnie sobie zamówiłem, dzięki której mam dodatkowy dysk, dzięki czemu mogę sobie właśnie tam podpiąć dysk N V M E o przepustowości nawet czterdziestu gigabitów na sekundę, co jest wyjątkiem, jeśli chodzi o te akcesoria, a z drugiej strony mam możliwość korzystania właśnie z tej stacji, jako takiej stacji dokującej. Można podpiąć sobie właśnie tam pendrive'a, czy też od razu kartę pamięci i naprawdę fajnie to hula, tylko trzeba oczywiście podpiąć dodatkowe zasilanie.
Ale to jest już dodatkowa sprawa, jak będziecie mieć ten komputer, odczujecie taką potrzebę, można sobie to dokupić, nie trzeba, w zależności od tego, co faktycznie będziecie na co dzień robić z tym komputerem, bo myślę, że dla większości osób może nie jest zbyt dużym problemem, żeby podpinać się zawsze przez jakiś nawet mały adapter za pomocą U S B typu C, bez kupowania takiej podstawki. Ona dużo ułatwia, no ale jest dodatkowym wydatkiem, takim samym w zasadzie jak klawiatura, myszka czy monitor, który trzeba oczywiście już mieć w domu bądź dokupić. Sama idea tego komputera jednak zakłada, że będziecie mieć do dyspozycji już jakiś monitor, czy będziecie chcieli sobie kupić na przykład jakiś tańszy aniżeli ten dostępny w ofercie Apple, żeby po prostu nie generować sobie dodatkowych kosztów, zwłaszcza jeśli nie jesteście jakimiś pro-userami, którzy nie wiadomo jaki ekran potrzebują. To, co jest w nim świetne oprócz tej kompaktowości, to to, że da się normalnie z nim funkcjonować nawet przy trochę większym obciążeniu. Jak odpalicie sobie kilka, kilkanaście aplikacji, do tego Safari, gdzie będzie otwarte nawet kilkadziesiąt kart, gdzie będzie grało jakieś wideo, jakieś teledyski, to ten komputer nie zatnie się. On może zacząć mocniej chodzić, te wentylatory tutaj zdarza się, że czasami się włączają, ale przy takich nawet wielu otwartych aplikacjach, które nie są aż tak mocno skomplikowane, ten komputer nie powinien się zaciąć. Oczywiście tutaj sytuacja może się zmienić w momencie, w którym chcecie sobie renderować jakiś ciężki film, naprawdę bardzo wymagający klip, to czasami w Final Cutie zdarzają się zacinki. Tak samo jeśli na przykład odpalicie sobie Cyberpunka na średnio wyższych, nie mówiąc o jakichś wyższych ustawieniach z włączonym ray tracingiem, no to ta grywalność jest w zasadzie bardzo mała, no bo tutaj liczba F P S-ów spada do sześciu, ośmiu, nie ma to sensu, natomiast wystarczy wyłączyć sobie ray tracing i tak jak Wam pokazywałem w jednym z filmów, ta gra, naprawdę bardzo wymagająca gra, świetnie sobie tutaj daje radę, nawet przy tych większych rozdzielczościach, tylko właśnie nie na tych super jakichś ustawieniach, także to pokazuje, że ten komputer nawet przy takich już bardziej zaawansowanych czynnościach, można powiedzieć, jakoś sobie radzi, nie mówiąc o takich właśnie bazowych rzeczach, a jak mówimy sobie o jakiejś pracy szkolno-biurowo-domowej, kiedy chcecie używać aplikacji typu mail, czy zrobić coś w Numbers, to jest odpowiednik tak naprawdę Excela, to ten komputer nie będzie miał z tym absolutnie żadnego problemu i w zasadzie bez sensu jest inwestowanie w wersję z mocniejszym procesorem M cztery Pro, którego ja na marginesie posiadam, albo w ogóle jakąś wersję z Maxem na przykład w MacBookach, no bo tamta moc będzie się marnować, a do waszej pracy idealnie to wystarczy. Powiem Wam, że przy tej obecnej wycenie na poziomie około dwa i pół tysiąca złotych za sam ten komputer, on moim zdaniem miażdży, miażdży naprawdę wiele komputerów, wiele pecetów z Windowsem, które nie dość, że są o wiele, o wiele większe i ciężko jest ewentualnie je zabrać, czy to na studia, do szkoły, na przykład na jakąś prezentację, czy do biura, kiedy coś potrzebujecie pokazać albo gdzieś tam popracować, tylko podpiąć pod zewnętrzny monitor, no bo nie dość, że tutaj ta moc będzie właśnie stała na naprawdę wysokim poziomie, no to z drugiej strony idealnie sprawdzi się do transportu. Powiem Wam więcej, ja nawet do tej swojej trochę bardziej wymagającej pracy, kiedy pracuję z większymi plikami wideo albo odpalam jakieś bardziej wymagające aplikacje, no i ostatnio tego Cyberpunka, wziąłem sobie zamiast Maca Studio obecnie właśnie Maca Mini z procesorem M cztery Pro, sześćdziesięcioma czterema gigabajtami RAMu, dokupiłem sobie tą stację dokującą I jestem naprawdę mega zadowolony. On mi w zupełności wystarcza, a mówię już o takich raczej bardziej skomplikowanych rzeczach, także jeśli Wy tutaj mówicie o jakichś mniej skomplikowanych rzeczach, takiej bardziej amatorskiej, półzaawansowanej pracy, to spokojnie nawet ta podstawowa jednostka Wam wystarczy. Problem, jaki może się pojawić, to to, że mam tutaj dysk dwieście pięćdziesiąt sześć, no i tutaj w zasadzie nie wgracie za dużo plików, jego się też nie da rozbudować, więc o tym musielibyście pamiętać, że albo na początku sobie kupicie z większym dyskiem od razu ten komputer, albo tak jak ja kupicie podstawkę, do której możecie sobie włożyć dysk N V M E z większą przepustowością, na przykład czterdzieści gigabitów na sekundę, żeby móc w prosty sposób edytować sobie wideo, żeby nie było żadnych lagów, żadnych przycinek. Także nie tylko w jakichś surowych testach, testach Geekbench ten komputer prezentuje się nawet w tej bazowej konfiguracji bardzo dobrze, ale przede wszystkim, co według mnie jest ważniejsze, w takim normalnym użytkowaniu bardzo dobrze wypada i zwłaszcza jeśli chcecie kupić komputer właśnie może jako jakiś dodatkowy, że chcecie sobie potestować Maca, nie inwestując za dużo pieniędzy i na co dzień używając Windowsa, albo chcecie kupić go dziecku, czy osobie, która idzie na studia, albo potrzebuje po prostu do biura, do jakiejś takiej średnio zaawansowanej pracy, to moim zdaniem to będzie naprawdę świetny wybór, który jak widzicie też można fajnie połączyć nie tylko z pracą w jednym konkretnym miejscu, ale również z pewną mobilnością. Szybko się go odpina, można go nawet zabrać do domu, do biura, gdziekolwiek, także nie ma z tym problemu. Dla mnie jest to naprawdę kapitalny, jeden z najlepszych Maców, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny, jaki kiedykolwiek w ogóle powstał. Jeśli nie potrzebujecie laptopa albo z drugiej strony macie właśnie jakiś fajny monitor, to jak najbardziej można go właśnie wykorzystać. Pewnie za kilka miesięcy pojawi się nowa, ulepszona wersja, jeśli chodzi o sam procesor. Większych zmian tutaj się nie przewiduje, ale przy tych obecnych cenach wydaje mi się, że naprawdę nie ma co czekać i śmiało można do większości zadań już wybrać tą jednostkę, bo ona i tak jest bardzo wydajna. Także tak jak Wam mówiłem, jeśli będziecie zainteresowani samym zakupem, to sprawdźcie sobie sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu, bo tam można trafić na najlepsze promocje, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!